Siemanko.
Siemanko.
W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie nie o suplementacji, nie o środkach, tylko taki niecodzienny temat. Porozmawiamy sobie o trenerach personalnych. Na co zwracać uwagę przede wszystkim, aby wybrać dobrego trenera, żeby spełniał nasze oczekiwania. Więc na początek zadajmy sobie pytanie, po czym poznać trenera? Tym, że jest akurat on dla nas będzie dobrą osobą do prowadzenia.
Dobra, więc moim zdaniem takimi najważniejszymi dowodami na to, jakby nie patrzeć, no to są przemiany po prostu klientów, tak? Jeżeli wchodzimy na, nie wiem, fanpage'a jakiegoś danego trenera, widzimy, że bardzo jest wiele postów na temat jego samego, a w ogóle nie wrzuca podopiecznych, nie ma żadnych przemian, nie ma żadnych dowodów tego, że faktycznie jestem dobry, no to moim zdaniem taki trener raczej nie ma się czym pochwalić, tak? Jeżeli widzimy, że faktycznie trener ma powiedzmy jakieś 50 czy ileś tam przemian na swoim fanpage'u i te przemiany mają naprawdę, robią wrażenie, tak? No to od razu widać, że ta osoba się zna, tak? Jeżeli on jeszcze dodatkowo przygotowuje jakichś zawodników na zawody, tak? Ci zawodnicy mają jakieś osiągnięcia, dodatkowo sam ma jakieś osiągnięcia sportowe, sam bardzo dobrze wygląda, no to na pewno no, są to dowody takie raczej nie do podważenia, tak?
No, chyba że dostaje gotowych zawodników.
No, chyba że dostaje gotowych zawodników, tak, to też jest bardzo ważne. No na przykład są tacy trenerzy, którzy dostają już gotowych zawodników, którzy wcześniej już zdobywali powiedzmy bardzo dobre miejsca na zawodach. Teraz ci trenerzy tam wprowadzają jakieś tylko małe modyfikacje, czy to w diecie, czy to w suplementacji, tak. No i ten zawodnik to jest po prostu już taki oszlifowany diament, tak, wychodzi i tylko wygrywa.
Moim zdaniem bardzo dobrego trenera idzie poznać nie po osiągnięciach zawodnika, które miał wcześniej, tylko takie, które wypracował właśnie u tego trenera. I przede wszystkim prowadzenie to nie jest powiedzmy zawodnik gotowy, czyli który miał już osiągnięcia, przeszedł do danego trenera i z tym trenerem współpracując 3 miesiące, dajmy na to, wyszedł na scenę i zdobył kolejny, kolejny medal na zawodach, to o niczym nie świadczy, bo 3 miesiące przygotowań może faktycznie powiedzmy coś tam zdziałali razem, ale no nie ma to przełożenia praktycznie na wiedzę tego trenera i nie można powiedzieć, że ma on większą powiedzmy od swojego poprzednika, bo tutaj większą robotę zrobił zawodnik.
Ten poprzedni trener też, nie?
Tak, i poprzedni trener.
No.
Więc tutaj bym postawił po prostu na wiedzę, doświadczenie przede wszystkim w prowadzeniu osób w długofalowym okresie czasu, czyli Jeżeli widzimy trenera, który ma zawodnika powiedzmy 3-4 lata, po prostu wyprowadził takiego zawodnika od podstaw, który był wcześniej nikim, a stał się kimś, pozajmował jakieś dogodne lokaty, no to wtedy możemy mówić o dobrym trenerze, że faktycznie umie przygotować takiego zawodnika i ma wiedzę na te tematy.
Tak, bo zbudowanie zawodnika od podstaw to naprawdę nie jest prosta rzecz, tak? Często jest wiele komplikacji, wiele prób, wiele błędów i faktycznie jeżeli trener potrafi od podstaw, czyli po prostu od samej w ogóle, od samej przygody z siłownią taką osobę wyprowadzić na zawody i on tam zdobywa faktycznie jakieś dobre miejsca, no to ja uważam, że to jest faktycznie coś godnego podziwu, nie? No i co jest też bardzo ważne, na pewno nie powinniśmy iść do trenerów, którzy nie będą mieli dla nas czasu, tak? Czyli na pewno nie wybieramy jakichś trenerów, celebrytów, tak? Czy influencerów, tylko wybieramy takiego trenera, który naprawdę będzie miał na nas czas i w sumie też nie ma zbyt wielu tych podopiecznych. Na pewno będzie miał więcej czasu na to, żeby dla nas ten czas poświęcić, tak? Co jest moim zdaniem bardzo ważne, co ja też staram się przestrzegać, do tego, aby dany podopieczny otrzymał odpowiedź do 24 godzin na swój raport. To jest moim zdaniem taka uczciwe podejście do współpracy, bo niektórzy trenerzy odpisują dopiero po trzech, po trzech dniach czy po tygodniu nawet, tak? A no kurczę, jeżeli mamy jakiegoś zawodnika, składa nam raport, a otrzyma raport dopiero po tygodniu, to na pewno nie jest to fair, tak? I taka osoba...
Każdy zresztą chce mieć zmiany jak najszybciej, nie?
Tak. Więc na pewno raporty odpisywania do 24 godzin to jest moim zdaniem coś takiego, co z jednej strony na pewno podopieczny się nie obrazi, jeżeli poczeka jeden dzień na odpowiedź, no bo kurczę, bez przesady, tak?
No.
A z drugiej strony też, jeżeli jemu zależy, to na pewno na ten kolejny dzień chciałby już wprowadzać te modyfikacje jakieś tam w diecie, o ile są, tak? To jest jeżeli chodzi o raporty. Właśnie, no i też jestem za tym, żeby te raporty były co 7 dni, tak? No dzięki tym raportom co 7 dni tak naprawdę będziemy mogli lepiej poprowadzić swojego podopiecznego, zbudujemy też lepszą relację z tą osobą. No i po prostu ten efekt będzie na pewno lepszy, bo będziemy mogli szybciej wprowadzać jakieś modyfikacje, tak? Więc na pewno jestem za tym, żeby raportowanie było co 7 dni. A u niektórych trenerów wygląda to tak, że raporty są co miesiąc, a no niestety ja bym też nie chciał składać raportów raz na miesiąc, bo w miesiąc gdzie tak wiele zrobić, tyle wprowadzić zmian, I też mieć zastój, że no tak jak mówię, nie?
Tak.
Co 7 dni to jest moim zdaniem taka odpowiednia ilość na składanie raportu.
Ja bym tutaj jeszcze właśnie zatrzymał się na temacie relacji, bo to też jest bardzo ważne. Szczególnie psychologia też jest ważna u trenerów, podejście do osoby jako do człowieka. No, nie można być oschłym, nie można być olewającym dla ludzi czy dla podopiecznych. Trzeba zawsze wysłuchać. Ja zawsze powtarzam, że nie ma głupich pytań. Ważne, żeby na każde odpowiadać, bo wiadomo, że nie wszyscy znają się na wszystkim, więc
Tak. Tak, to na, sorry ci przerwę, ale to właśnie na wszystkie pytania, nawet te pytania, czy 100 gram ryżu to jest 100 gram węglowodanów, czy 100 gram ryżu to jest 76 węglowodanów, bo takie <laughs> pytania dostajemy bardzo często i różne inne, wydające nam się bardzo śmieszne, ale faktycznie dla osoby nowej no jest to po prostu nowość, więc ja uważam, że trener powinien odpowiadać na każde jedno pytanie, tak? No i po prostu być miłym i no nie wyśmiewać się, tak? To jest bardzo ważne moim zdaniem.
w sumie powiedzieliśmy sobie, że ważne są przemiany podopiecznych u takiego trenera, ale to też nie wszystko, bo z czym się możemy jeszcze kierować właśnie przy wyborze takiego dobrego trenera? Na pewno nie sylwetką, tutaj zaskoczę. Wiadomo, sylwetka jest wizytówką takiej osoby, jednak nie zawsze, ponieważ bardziej bym patrzył na wiedzę takiej osoby i na jego osiągnięcia, tak? Czy powiedzmy zawodników, czyli tu jak już wspomnieliśmy metamorfozy podopiecznych, czy po prostu jego, jeżeli prowadzi fanpage, stronę, o jego powiedzmy merytorycznych informacjach, to co zawiera na profilu, czy ma jakąkolwiek wiedzę na temat powiedzmy żywienia, jeżeli interesuje nas żywienie, czy na temat treningu, sposób jaki się wysławia też ma znaczenie, bo potem wiadomo, poznajemy człowieka, czy ktoś ma coś w głowie, <laughs> czy też nie, więc to też jest ważne. No i tak jak powiedzieliśmy, podejście do człowieka, tak? Jeżeli trener od razu przy pierwszym spotkaniu, czy przy pierwszej rozmowie nas olewa, nie ma dla nas czasu, no to już jest pierwszy znak, że no nie zależy mu na nas, więc czy warto do takiego potem dalej iść? No to sobie już musicie zadać sami pytanie.
No i jeszcze jest taka jedna rzecz, która mnie wybitnie denerwuje, jeżeli chodzi w ogóle o ten cały świat trenerów. To chodzi o szczerość, tak? Ja uważam, że naprawdę powinniśmy być szczerzy ze swoimi podopiecznymi, a szczególnie jeżeli chcemy z jakiegoś zawodnika wystawiać na zawody, tak? Jeżeli widzimy, że dany zawodnik, kurczę, no nie wygląda za dobrze, że potrzebuje jeszcze rok, czy nawet więcej pracy, żeby wystartować w zawodach, to mu to mówimy, że po prostu no sorry, ale no jeszcze to nie jest to, tak? A czego ja bardzo nie lubię, To jak dany trener mówi, że jest zajebiście, że wystartujemy w zawodach i zdobędziemy bardzo dobre miejsca i jeszcze wrzuca go na bardzo dużo środków dopingujących, co niestety w dzisiejszych czasach jest normą, tak? Czyli wrzuca go po prostu, już nie będę wymieniał tych środków, ale no dzieje się wtedy naprawdę spustoszenie w organizmie. No niestety, ale jeżeli zawodnik nie jest przygotowany, to nawet największa bomba nie zrobi z niego dobrego zawodnika. No i po prostu uważam, że tak, czasu się nie przeskoczy, a jeżeli trener chce dzięki temu sobie po prostu zarobić, bo wiadomo, wielu trenerów załatwia te środki, dodatkowo są jeszcze pieniądze za współpracę, pieniądze za suplementy, to na pewno nie jest dobre i uważam, że to bardzo nie w porządku do swoich podopiecznych, a niestety takich trenerów mamy coraz więcej, co mnie bardzo, bardzo denerwuje, nie?
Czasu się nie przeskoczy.
Bo ja też później muszę tych zawodników niestety naprawiać, tak?
No tak, no opinia powinna być, no nie po to mamy trenera, żeby trener nas chwalił i nie mówił prawdy, tak? <laughs> Bo to jest bez sensu. Chcemy wiedzieć tak, jak jest naprawdę, przynajmniej moim zdaniem, bo niektórzy to tak naprawdę oczekują, zauważyłem, pochwały, pomimo tego, że nic nie robią na przykład, nie? Są też takie osoby. Ale no, ja jestem zdania, że jeżeli ktoś nie robi roboty, no to mówię mu, za przeproszeniem, opierdalasz się, <laughs> zacznij pracować. Czy nie wiem, ktoś mi powie, że nie wiem, zrobił mega progres, to mu powiem, jeżeli tego progresu nie widzę, no to mu powiem sorry, <laughs> no jak ja tego progresu nie widzę. I słabo to wygląda na przykład, nie? Bo nie można zachwalać w drugą stronę, bo potem osoba będzie błędnie postrzegać swoje ciało, błędnie to interpretować i potem dlatego na zawodach są niekiedy, że tak powiem, placki wychodzą na scenę.
Tak, no a też zobaczcie, wiele osób traktuje kulturystykę z pasją, tak? Naprawdę się temu poświęca, wrzucają naprawdę wiele pieniążków na to, żeby wystartować, tak? I tutaj co, nagle taki trener mówi, że jest dobrze, tak? On się nakręca, motywuje, pozuje, wychodzi na tych zawodach, zajmuje tam powiedzmy ostatnie miejsca. No i co później taki zawodnik sobie myśli? No kurczę, na pewno jest mu bardzo smutno, tak?
Często też jest tak, że ten trener może być kluczem do zakończenia jego kariery, bo może mu się w psychice trochę pokręcić.
Tak, tak. Tak, bardzo często tak się dzieje, nie?
Może nawet przestać ćwiczyć, a kto wie, może akurat ten zawodnik, który był ostatni, może w przyszłości byłby w pierwszych lokatach czy w randze światowej, jeżeli by dalej w to szedł, a tak przestanie w to iść, bo załamał się po starcie, bo trener powiedział mu, że wygląda super, a on zajął ostatnie miejsce i się będzie zastanawiał, będzie siebie obwiniał, bo nie będzie obwiniał trenera, tylko będzie obwiniał siebie, że to on zawinił, a nie trener, bo zawsze często jak się z kimś współpracuje, no to ma się tą osobę za obrazek, za świętość często i nie patrzy się obiektywnie, tak?
No, tak.
No bo jak się ma trenera, no to po to trener jest, żeby on myślał za nas, a my wykonujemy plan. Bo jeżeli za dużo myślimy, mając trenera, no to zastanówmy się, czy ten trener jest dla nas, jeżeli my nie zgadzamy się z jego decyzjami.
Tak.
Co jest jeszcze ważne przy wyborze trenera? Jeżeli chcemy w tym sporcie brać się na poważnie, że tak powiem, za kulturystykę, no to idąc do takiego trenera, pierwsze co, jeżeli bierzemy się za doping, chociaż nawet jeżeli nie bierzemy się za doping, to podstawą również są badania, więc tutaj można łatwo sklasyfikować taką osobę. Jeżeli wrzuca nas na środki i nie robi nam żadnych badań od razu na początku, no to <laughs> już automatycznie radziłbym uciekać od takiego trenera, bo to jest bez sensu i możemy sobie tylko uszkodzić zdrowie, psychikę i pieniądze, <laughs> portfel przede wszystkim.
Tak, tak, tak. I to wszystko.
A jeżeli ktoś właśnie chce się wziąć za doping i nie wie, jak to zrobić, nie wie, kogo wybrać z trenerów, to może zaczerpnąć powiedzmy rąbka wiedzy odnośnie pierwszego cyklu w naszym materiale wcześniejszym, który również dodaliśmy na nasz kanał.
No tak, jakieś podstawy zawsze, nie? Można się...
Nie mówimy, że <laughs> brać z tego przykład, bo to tak nie działa i zawsze podstawą jest w tych sprawach czerpanie wiedzy bezpośrednio od osoby, a nie z grupy czy z filmiku, ale zawsze można się dokształcić w tym temacie. To w sumie tyle, jeżeli chodzi o nasz dzisiejszy materiał poświęcony trenerom personalnym, więc jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało do nas możecie pisać, czy zadawać je bezpośrednio w komentarzu pod filmikiem. No i jak zawsze zapraszamy do subskrybowania naszego kanału. Jeśli się podobało, to łapka w górę, zostawcie komentarz. No i oczywiście zapraszamy na naszą grupę na Facebooku Kulturystyka od Podstaw. Do zobaczenia następnym razem.
Trzymajcie się, na razie.
Cześć.